Bo jest taki youtuber, który jeździ busem w tym kolorze, a my jesteśmy jego najwierniejszymi fanami. Muszę zasłonić tą dziurkę.
No.
Wujek, bo ty mówiłeś, że to w czwartek skończysz tę łazienkę.
No. Jakbyś mi nie przeszkadzał, to bym to skończył.
A dzisiaj jest piątek, godzina w pół do czwartej.
No. Marek, prosiłeś mnie, żebym ci nagrał akwarium, to ci nagrywam. To jest akwarium. Rybki się tam gdzieś chowają z tyłu. Mam kilka neonków. Jakieś takie ryby większe, nie wiem jak one się nazywają. I jeszcze taką, co jak glonojad zjada wszystko z dna i z szyb. Jakiś tiger fish, czy jakoś tak się nazywa. I jeszcze dwie krewetki, które zawsze są gdzieś schowane i mało kiedy wychodzą. I tak to wygląda, panie. Taka pompka do powietrza. Ja się tam za bardzo na tym nie znam. Wiem tylko, że trzeba im czasem dać zjeść. I tyle. Dobra, lecę do roboty, bo Marek już, już jedzie, także już teraz widzimy się na robocie. Pozdro. Siemandero, mamy czwartek rano. Na tym etapie wczoraj zakończyłem, przeleciałem sobie spód, żeby już dzisiaj mieć ustawiony poziom. Tak ma być, że można dzisiaj już metry lecieć. Tutaj sobie pogruntowałem jeszcze klejem, co mi zostało z wiaderka, bo ta ściana tu jest, gruntowałem już normalnym gruntem, ale tu była farba i takie to śliskie troszkę jest, więc tak jak się klejem przejedzie, to to jest o wiele lepsze. Dobra, lecimy dalej. Au. Dobra, dwie godzinki minęły, mam godzinę jedenastą. Mam to dotąd wyjechane. Zagruntowałem sobie jeszcze tutaj tą ścianę do końca, bo to już Wam tłumaczyłem w poprzednim filmie, że nie wierzę tej farbie, która tam była zagruntowana, że będzie tak dobrze trzymać, więc myślę, że ten klej będzie lepszą bazą, żeby na to już grzebieniem naciągać. No i co, lecimy dalej. Teraz już będzie łatwiej. Tutaj było trochę krzywo, więc musiałem sobie podklejać płytki jeszcze. <clears throat> Dlatego mi to trochę zajęło. Tutaj to już poleci bardzo szybko, bo tylko na grzebieniu. Także puszczę Wam timelapsa, żebyście widzieli, jak to szybko przybywa. I potem muszę się tym tutaj zająć. Oryginalnie chciałem mieć taką klapkę jak ta tutaj, ale wyglądałoby to do dupy, więc co zrobię? Wytnę to tutaj całe. Zrobię ramę drewnianą od środka i przygotuję taką klapkę z płytek. Przykleję na, na drewnianą płytę. Będą mogli ją wkładać tutaj na magnesie. Cztery magnesy dam i będą ją mogli ściągnąć, jak będą chcieli mieć dostęp do bezpieczników. Jest to chore, to co elektrycy tutaj zrobili, bo robili całe okablowanie w domu, robili nowe. Tutaj widać, że kable idą nowe, jest nowa skrzynka. Sorry.
Policja jedzie albo karetka, chyba policja. I mogli to przenieść do kuchni, do szafki, albo mogli to przenieść do tamtego pokoju. Zostawili to za kiblem. Bezsensowna robota, no ale tak widocznie było im najłatwiej, no i tak zrobili. Co zrobisz? Angielscy fachowcy tak czasem mają. Zresztą nie tylko angielscy. <laughs> Niektórzy fachowcy lubią iść na łatwiznę. Także lecimy. Teraz wpada timelapse.
Czwartek rano. Zrzuciłem grzejnik, ten mały grzejniczek strasznie dużo wody miał, całe wiadro wody w tym było. To jest jak ten, te grzejniki są jak te stare żeberkowe grzejniki, które zawsze były montowane za starych dobrych czasów. No a teraz to mamy wygładzone. Zaraz to tu szlifuję wszystko, przygotowuję e, kolki dekoratorskie, czy też gap fillery, czy akryle, czy jakkolwiek. Lecimy po rogach. I, a i tam jeszcze mam do przeszlifowania troszkę i tam muszę wyszlifować nad drzwiami, bo jeszcze musiałem to dorobić. I już wczoraj też poprawki przelecieliśmy po tych dziurkach, co powciągało, więc też to muszę szlifnąć. O, tak po światłu widać jeszcze, że... Dobra, to się wyszlifuje i zobaczę co dalej. No. Tyle. Tak jak to wyszlifuję, to później P V A na ściany, czyli tak zwany grunt po naszemu. I, i później jak zdążę, to jeszcze to chcę zbiałkować, bo w tym pokoju klienci chcą sufit biały, a ściany w kolorze, więc tu będzie malowanie z wałka. Wałek i pędzelek pójdą w ruch. Żadnych sprayerów. Pokój wyszlifowany, poprawki porobione, wyszlifowane wszystko. Teraz lecimy z gruntem.
Ściany odkurzyłem, odpyliłem i teraz ładnie gruntuję.
Dzień dobry, mamy, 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 mamy piątek rano. I już krzyżyki powyciągane z tej ściany, którą wczoraj kleiłem. Biorę się za obrobienie tego, tej skrzynki bezpieczników, zaraz Wam pokażę. Wygląda to tak. Wyciąłem tutaj większy otwór. Muszę to tu jakoś obrobić. Ramkę z drewna zrobić, żeby tu jeszcze do... Ta już jest ok, ale jeszcze tu dołożę, żeby można było płytę, sklejkę tam dać na magnesach i potem płytkować tutaj do góry dalej. Także lecimy z tym. <clears throat> Potem parapet i tu pierdółki wykończenia koło drzwi i tyle. Myślę, że będzie to ładnie wyglądać.
Pora na piątkowo-poranne przemyślenia. Co myślisz? Sep.
Country road, take me home. Płaczę. Jakby cebulę kroił.
To jest człowiek, który się ze mnie śmiał, że słucha muzyki country, a teraz cały czas mi tu śpiewa.
Jedną piosenkę tylko.
No to ci puszczę więcej fajnych.
Nie chcę. Już jak się nasłucha od ciebie muzyki country. Czemu nie używamy mikrofonów, Marek? Powiedz mi.
Bo leżą tu na półce.
Dobra, udało się mi to zrobić tutaj. Płyta gotowa na magnesach, cztery magnesy. Wypłytkuję to teraz wszystko. I potem co zrobię, to kupiłem takie złote klameczki, a się doorknoby, nie wiem czy jak to nazwać po polsku. One będą pasowały razem z tymi listwami od płytek, więc tam damy dwie albo jedną, zobaczymy jak właścicielka będzie chciała. Marek myśli, żeby dać dwie, jedną tu, drugą tu, żeby się to ładnie ściągało. No bo można jedną na, na środku, na, albo tutaj na wysokości tej fugi, nie? Tylko troszeczkę niżej niż środek się włoży. Na fudze się da, żeby nie, nie niszczyć płytek i tyle. Lecimy. Mało już płytkowania zostało, więc mam nadzieję, że to dzisiaj opierdzielę. Tutaj troszkę i tutaj to i, i parapecik, więc powinno to być gotowe bez problemu. Coś mi się wydaje, że to jest krzywe ten parapet. A jest? Kurna. A to nic. Wyprostujemy płytkami. Dobra, lecimy. Au.
Dobre rano wszystkim. Ten piątkowy piękny dzień. Rano w sensie dwunasta. E, miałem nagrać, jak maluję, ale nie uwierzcie, zapomniałem. Dlatego też nie nagrałem. Zostały mi ostatnie trzy pociągnięcia wałka.
Tu mi został kawałek ściany i mam pokój zbiałkowany. I teraz tak, chciałem zapytać wszystkich tych, co malują, dekoratorów, czy też malarzy, czy jakkolwiek byście się... Ale podłoga skrzypi. Jakkolwiek byście się nie nazywali. Teraz tak, myśmy zrobili gładź. Wyszlifowaliśmy gładź ładnie, do równa, popraweczki porobiliśmy, szlifnęliśmy to. Więc wygląda to, myślę, całkowicie bardzo ładnie, coś. I właściciele tu chcą rzucić kolor na ściany. I moje pytanie brzmi, bo ja na gładź narzuciłem sobie grunt, teraz na zagruntowaną ścianę jadę pierwsze białą farbą, żeby to wszystko, bo widzieliście, tu były jakieś pozostałości, jakieś tam pomarańczowe przebijały, szare, zielone, różne tam, tak to wygląda. Z czego na tej ścianie to już jakieś pomarańczowe przebijały. Więc ja to jeszcze jadę na początek takim podkładem, białą farbą z Deluxa, matową. Myślę, że takie fajne podłoże mi to zrobi. Ale chciałem zapytać, no i później dwa kolory takiej najtańszej farby, co kupili mi. Ale pytanie brzmi, jak wy to robicie? Jak rzucacie kolor na ścianę, czy malujecie pierwsze podkładem na, mówię, na świeżo wygładzoną ścianę? Nie już jak jest biała, czy jakiś tam inny kolor, tylko jak, jak to u was wygląda? Napiszcie w komentarzach, jak wy to robicie, co wy robicie ze ścianami, jak wygląda wasze przygotowanie ścian pod malowanie. To by było super. Bo oczywiście my nie jesteśmy budowlańcami z zawodu, na budowlance się nie znamy. I myślę, że może czasami, czasami robimy za dużo, a czasami, tak jak na podłodze, ci co widzieli, samopoziom, który zrobiliśmy i nam podniosło, tam może zrobiliśmy za mało, może to, że właśnie gruntu nie było, może dlatego nam podniosło. Nie wiem, dajcie znać. Dajcie znać, jak prawidłowo powinno wyglądać przygotowanie podłoża, ścian, podmalowanie na kolor. Szybki update, wszystko pomalowane. Kolejne poprawki, niepoprawki porobione i lecimy teraz kolor. Co najlepsze, wczoraj do mnie klient dzwonił. Czekajcie, wyłączę tylko, bo tu mam farelkę. Farelka mi tu grzeje, żeby fajnie wszystko wysychało. Ściany już suchutkie, gotowe na kolor. Wczoraj do mnie klient dzwoni i mówi, że oni by chcieli, żebyśmy pomalowali sufit i ściany, wszystko w jednym kolorze.
Spoko sobie myślę, a to będzie jakiś tam baby room. Bo za dwa miesiące się dziecko rodzi, no to pewnie to pewnie jakiś taki delikatny, deli-, bo mówili, że zielony chcą. No to myślałem, może jakiś delikatny kolor. No i właśnie przyniosłem sobie wiaderko i na górze jest e, kolor. Nazywa się Sea Turtle. Czyli jaki? Żółw z morza? Żółw morski? No, bez znaczenia jak się kolor nazywa. Chodzi o to, że myślę, że to jakiś delikatny kolor będzie. A tu jest próbka koloru. Wszystko idzie na ten kolor. Sufit, ściany. Ten sam kolor kupili na listwy przypodłogowe, na listwy wokół drzwi. Wszystko. Nie wiem. Jak to pomaluję na ten kolor, to tu się zrobi ciemno, to, to dziecko, co się urodzi, to tu będzie miało ciemno jak w nocy cały czas. Nie wiem, nie wiem w ogóle co myśleć o tym. Cóż tu mu powiedzieć. Teraz ręce mi opadły jak ten. Wyglądam jak orangutan. Do samej ziemi ręce mam. Tak ręce opadają czasami. No ale nic co. Jeszcze chciałem do nich napisać wiadomość, czy na pewno to chcecie? Patrzcie, jaki ładny, piękny, biały sufit. A nie, pomalujmy go na, na czarno-zielony. Lecimy z nagrywaniem. A teraz moje drogi, drogie youtubery, co to oglądacie? Teraz będzie widać progres w malowaniu w końcu. Bo kolor, jaki będziemy malować ściany i sufit, jest taki. Sebastianowi poszedłem na dół pokazać. To nie chciał uwierzyć w to. Tyle starań, przygotowań, a tu teraz na czarno to będziemy malować. Bo to taki trochę czarny kolor jest.
Dobra, tak to wygląda. Nawet nie będzie widać, gdzie jest, gdzie jest klapka do... Yy, kurna klapka. Gdzie jest yy, skrzynka z bezpiecznikami. Także wyszło to miodzio. Te dwie klameczki pójdą i będzie można sobie otwierać bez problemu. Dobra, lecę dalej, klej namieszany. Tutaj trochę sztukaterii teraz, bo małe płyteczki. Ten parapet. No i ta część. Tu i tutaj. Koło futryny. Mam nadzieję, że mi wystarczy płytek, bo mam tam troszkę mi zostało i jedno całe pudełko. Mieli dokupić jeszcze dwa, no ale jakoś tego nie widzę tutaj nigdzie.
Wujek Seba! Wujek Seba, bo tu inspektor cię tu przyszedł sprawdzić.
Siema, inspektor.
Inspektor Gadżet. Nie? Mama poleciała do szkoły po brata i nam tu, i nam tu podrzuciła takiego bączka małego. Przyszedł sprawdzić, jak tu Sebkowi idzie robota.
Zarąbiście mi idzie. Najlepiej.
Adaś, patrz w kamerę, jak się nagrywa cię. Powiedz, jak się, jak się dzisiaj masz? Dobrze? No powiedz ła. Powiedz ła. Nie chcesz powiedzieć ła? Ni to nie. Wujek, bo ty mówiłeś, że to w czwartek skończysz tę łazienkę.
No. Nie, jakbyś mi nie przeszkadzał, to bym to skończył.
A dzisiaj jest piątek, godzina w pół do czwartej.
No.
Po południu. Co się stanęło? Możesz odpowiedzieć pomidor, jak chcesz.
No mówię ci, chodzisz i przeszkadzasz mi cały czas.
Ja chodzę i przeszkadzam, jak ja na górze maluję cały czas.
No i ciągle ci muszę pomagać w czymś.
No ciekawe w czym?
No to bo ci nie idzie tam. Ca- cały tydzień robisz jeden pokój, Maro.
Nie przyja... Czy... Czy... Czy możemy się nie kłócić przed Adasiem?
Caluśki tydzień. Cały tydzień robisz jeden pokój.
W poniedziałek mnie nie było.
Malujesz.
Adaś, powiedz wujkowi.
Ała.
No dokładnie tak. Tak mu powinieneś powiedzieć. Powiedz mu, ty, ty, ty.
Już?
Wujek, jakbyś szybciej robił, to byś to zrobił, a nie się na tatę mojego wymawiaj.
Dobra, ludziska. Skończyłem płytkować. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Sorry za muzykę w tle, ale kurde, tutaj właściciel sobie puścił. Wygląda to tak, w ten sposób. Tu skończone. Tu zostało mi tylko listwy zrobić, ale nie wiem, czy to zdążę dzisiaj, więc lecę dalej, zobaczymy.
Wiem, co, już wiem, już wiem, co chcę powiedzieć.
Co chcesz powiedzieć, Marku?
Bo jest taki youtuber, który jeździ busem w tym kolorze, a my jesteśmy jego najwierniejszymi fanami. Muszę zasłonić tą dziurkę.
No.
I chcieliśmy po prostu powiedzieć, że ten pokój jest specjalnie na, dedykowany na cześć Odyna.
Dedykowany dla niego. Kogo? Tak.
Odyn, pozdrawiamy Cię. Nie ma problemu. Możesz na tym, możesz na swoim kanale o nas powiedzieć. Specja- specjalnie pokój dla Ciebie pomalowaliśmy. W kolorze Twojego busa. I twoich, i Twoich kurtek, i Twoich spodni.
I co? Tak, i kończymy tydzień. Zap- nie zapomnijcie kliknąć subscribe, dzwoneczek, kto jeszcze nie subskrybuje. I co, lecimy dalej. Klepiemy biedę dalej, Marku, od przyszłego tygodnia.
O, jeszcze ten. Jeszcze co zabawnego, właściciele przylecieli. To mamy, zrobiliśmy, zrobiliśmy wycenę, wszystko na piśmie. Chyba z pół roku temu. Pół roku temu?
No, będzie. Może nie pół roku, ale parę miesięcy, z cztery miesiące.
cztery, pięć miesięcy temu. Więc żeby wszystko było na piśmie. Po czym oni przychodzą do nas i o, bo oni by jeszcze to chcieli, to chcieli. Bo myśmy o tym rozmawiali. No ja mówię, no ale nie było tego wiadomości, to bo wysłali mi wiadomością opisane wszystko. Widać, że właściciel już posrany, że za wszystko, co teraz będą chcieli, to będziemy ich ekstra kasować. Postaramy się oczywiście, ale, ale żeby się nie stresował przed weekendem chłopak,
To dzisiaj mu tego jeszcze nie powiemy. <laughs>
to nie, no to mówimy, może tam jakiś jeden sufit już zrobimy w cenie tam czegoś innego. Co tam? Nie sama?
Tak, najwyżej nie będzie co zjeść, ale
Mówimy chłopie, mówimy chłopie, nie stresuj się, życie zbyt krótkie, żeby się takimi rzeczami stresować. Lepiej ciesz się życiem,
żyj chwilą.
bo jutro może nas tu nie być.
Tak jest, dobra, kończę.
Pozdrawiamy Was.
Miłego weekendu. Au.
Dziękujemy, że z nami jesteście. Do poniedziałku. Miłego weekendu. Pa.